Witam serdecznie na kolejnym czytaniu. Będzie to czytanie na najbliższy tydzień od dwudziestego czwartego do trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla znaków ziemskich Byk, Panna i Koziorożec. Zobaczymy, jakie energie będą w tym tygodniu dla Was pokazane i robimy czytanie tygodniowe dla znaków Byk, Panna i Koziorożec. Dla tych osób, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to <clears throat> bardzo serdecznie zachęcam do zrobienia tego, po to, by być na bieżąco z moimi czytaniami. I teraz przechodzimy do czytania tygodniowego dla znaków ziemskich. Zobaczmy, jaka wasza energia w tym tygodniu. Co w pracy, w sprawach finansowych, co w uczuciach i czego się nie spodziewacie, czego nie wiecie, co może się pojawić w tym tygodniu. No i zobaczmy. Wasza energia w tym tygodniu to dwójka buław. Dwójka buław może mówić o tym, że stoicie przed ważną decyzją do podjęcia, że jest to dla Was jakieś rozdroże. <clears throat> W tym tygodniu możecie czuć się troszeczkę wyizolowani z otoczenia po to właśnie, by podjąć słuszną drogę, po to, aby zrealizować swoje cele, żeby zasłużyć na podziw, na szacunek. To jest potrzebne, potrzebna taka postawa jest po to, żeby ponownie móc zaangażować się w pracę, w jakieś działania, zrozumieć też innych ludzi, ich problemy, to co ich dotyka. Takie uczucie może być troszeczkę osamotnienia.
<clears throat> Ważne jest przede wszystkim teraz, żebyście skupili się na podążaniu za własnym celem, poświęcili się w jakąś ważną dla Was sprawę i włożyli w nią całą swoją energię, pracując wytrwale. Najważniejsze w tej chwili jest, żeby osiągnąć cel, który się wcześniej zamierza, zamierzyło, żeby nie zmieniać swoich dotychczasowych przekonań, tylko zacząć działać i walczyć o to, na czym Wam przede wszystkim zależy. Jeśli chodzi o sprawy finansowe i zawodowe, mamy kartę siódemki mieczy. Siódemka mieczy może mówić o tym, że w pracy jest osoba, która być może Wam źle życzy, osoba, która wchodzi w konflikty, osoba, która chce jakby <clears throat> zadziałać za Waszymi plecami, zrobić coś przebiegłego, sprytnego, która, osoba, która będzie stosowała różne wybiegi, żeby osiągnąć swoje cele. Jeśli karta mówiłaby o Was, to może mówić, że w tym tygodniu będziecie bardzo przebiegli, używając swojej jakby intuicji i chwyta, i będziecie chwytać jakby nadarzające się okazje, aby nie stracić czegoś ważnego. Więc być może tu właśnie osiągniecie jakiś sukces w pracy dzięki swojej przebiegliwości. Jednocześnie jest to karta, która mówi o usunięciu konkurencji ze swojego otoczenia. Ostrzega jednocześnie, żeby uważać na jakieś manipulacje, nieczyste intencje, na jakąś nieszczerość, pozory, grę pozorów, które mogą się pokazać w Waszym otoczeniu. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, mamy tu koło fortuny. Są to zdarzenia nieprzewidywalne, które mówią, że w tej sferze zadziała za Was los. Los podejmie decyzję, co dalej ma się, co dalej mogłoby się wydarzyć.
Może tu być też jednocześnie Wasza taka postawa, żeby w tym tygodniu nie wchodzić w konflikty, starać się omijać te konflikty, kierować się równowagą, aby dojść do porozumienia ze swoim partnerem, nie uzależniać się też od woli swojego partnera. Karta, która mówi też o nieprzewidywalności jakichś wydarzeń, zdarzeń. Może to być też jakaś niespodzianka ze strony waszego partnera, która was w tym tygodniu może spotkać. Jeśli chodzi o co, czego się nie spodziewacie, o ostatnią kartę, która nam tu wypadła, to karta wisielca. Być może w tym tygodniu będziecie musieli spojrzeć na pewne sprawy z innej perspektywy, bo macie poczucie, że stoicie w jakimś martwym punkcie. Ta karta koreluje jakby z dwójką buław, czyli jesteście w tym momencie na jakimś rozdrożu i ważne jest dla Was podjęcie decyzji, przemyślenie wszystkiego na spokojnie, jeszcze raz, spojrzenie z innej perspektywy na to, co w Waszym życiu się w tej chwili dzieje, po to, żeby wyjść z czymś nowym, żeby zadziałać w jakiś nowy sposób. Może to być też karta mówiąca o tym, że w tym tygodniu niewiele będzie, będzie zmian, niewiele będzie się działo. Nie będą jeszcze podjęte żadne konkretne decyzje. Wszystko jest jakby jeszcze przed Wami. Należy poczekać i zobaczyć, jak sprawy się dalej potoczą. Zobaczmy, jaką kartę anielską. Co aniołowie tutaj chcą Wam jeszcze dopowiedzieć. I mamy kartę Módl się. Otrzymujesz przewodnictwo, by modlić się w intencji tej sytuacji, jaka Cię spotkała, by otrzymać odpowiedzi i wsparcie. Twój anioł stróż modli się razem z Tobą, prosząc o boską interwencję, która pomoże Tobie i Twoim najbliższym.
Twój cel życiowy także zawiera w sobie modlitwę. Twoje błagania są silne i pełne mocy, a świat ich potrzebuje. Twój anioł stróż prosi Cię, byś zwiększył głośność i częstość swoich błagań. Modlitwy są niezwykle efektywne. Angażując się w ich wypowiadanie, wnosisz niezwykle wiele. Znajdź teraz czas, by zatrzymać się i pomodlić prosto z serca. Słowa, których użyjesz, nie mają znaczenia w porównaniu ze szczerością pragnienia połączenia się z boskością. Bądź otwarty na odpowiedź różniącą się od Twoich oczekiwań i wiedz, że Twoje modlitwy są słyszane i wysłuchane. I to wszystko w tym czytaniu dla Was. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne czytania.